A co tu się odpierdala? Rowy robię. Pierwszy raz w życiu rowy robię takie konkretne w lesie. Droga od podstaw robiona, droga przeciwpożarowa. Tak sobie to robię. Kontrahent zadowolony. Takie rowy powinny być. Trochę krzywo to idzie, no ale cóż. Staram się jak mogę utrzymać ją prosto, ale nie wychodzi to tak łatwo. Tak, jakoś jestem dziwnie ustawiony po ukosie, żeby nie szła w rowie, bo się kurczę trochę kopie, bo tu piasek jest, trochę korzeni. Ale jakoś tak na razie idzie sobie. Tu korzeń był, którego nie dałem rady wytarpać od tego dęba.